Cześć, witam na kanale, z tej strony WojSIM, to jest kolejne spotkanie z grą Workers and Resources Soviet Republic. No i moi drodzy, informuję, że zawiesiłem przestępczość, w sensie tutaj na razie sobie to wyłączyłem, jak gdzieś tam jeszcze, o widzicie, w jednym komisariacie jakimś najwyraźniej nie skasowałem spraw. Nie, skasowałem, tylko po prostu jeszcze przychodzą powiadomienia, jak widać. Więc mamy zupełnie republikę, zupełnie bez przestępców, bez przestępstw. Potrzymamy ją tak sobie jakiś czas, żeby to się, wiecie, zaktualizowało i zaczniemy na nowo, mam nadzieję, te sprawy badać i to będzie już działało. Ale zanim jakkolwiek będziemy zajmować się tym, to dzisiaj zajmiemy się troszkę innym tematem, no bo cały czas w tej republice są korki. Więc ja bym chciał wybudować jakąś obwodnicę tego naszego miasta. No i jakbym widział taką obwodnicę? No na pewno chciałbym, żeby zaczynała się jakoś z tego ronda. No i potem szlibyśmy sobie tutaj na jakimś moście, przejeżdżali tutaj pewnie na jakimś wiadukcie nad torami i dojeżdżali tak naprawdę do tej drogi, która jest w tym miejscu. Gdzieś tak bym to chciał, więc rozpoczynamy proces planowania. W związku z tym, że na razie tutaj, no to jest tak dosyć główna droga, no to nie będziemy sobie na razie planować tutaj tego skrzyżowania, to dopiero później. Aczkolwiek jakoś sobie od kratek myślę zaczniemy i zaczniemy sobie jakoś odtąd. Takie właśnie tutaj pierwsze jakieś wstępne plany, poczekajcie, żeby to jakoś tu było ładnie, to niech to będzie jakoś tak. Ok, no i pierwsza sprawa, na którą idziemy, no to na pewno jakiś wiadukt nad tymi torami. I powiedzcie mi teraz, jaki most tutaj będzie najlepszy, najszybszy, żeby dało się jak najszybciej przejechać, ze względu na to, że tutaj naprawdę mi zależy na takim dobrym moście. I może na przykład taki most łukowy, bo w sumie czegoś takiego jeszcze nie mieliśmy. On pewnie będzie się trochę budować, chociaż może most łukowy to nie bez przesady, nie będziemy czegoś takiego stawiać, ale na przykład most belkowy. To było, aha, to potrzebuję, widzę, z tonami betonu po prostu. No nie wiem, czy coś takiego, no coś takiego będziemy w stanie pójść, no ale zobaczmy. Wyjdziemy sobie na przykład na takie 9 metrów. Proszę bardzo i proszę bardzo. Na 9 metrów, czekajcie, to się ma przyciągnąć, ok. Aha, czyli gdzieś tu jednak widzę, że nie taki most nie chcę współpracować. Wiecie co, zróbmy po prostu ten standardowy, zwykły i tyle, będzie najprościej, a nie jakieś kombinacje. Na 12 metrów wejdę. Do tego miejsca uda mi się wejść, to będzie takie strasznie strome, widzę, więc może nie. Może trochę więcej sobie tego poburzymy na przykład jakoś dotąd. Wiecie co, zróbmy to jeszcze inaczej. Ja po prostu teraz dociągnę jakoś.
O, dobra, do tego miejsca i teraz zrobimy sobie dopiero jakiś wjazd, żeby on też nie był taki stromy. O, coś na przykład takiego i coś na przykład takiego teraz. No proszę bardzo. I teraz będziemy sobie jakoś tutaj szli górą. Więc takie coś i na przykład takie coś na razie. Ok. Tego lasu nie będę tutaj wycinać, więc przejedziemy sobie jakoś za tym lasem. Pojedziemy na jakimś takim lekkim wygięciu. Tu już bez przyciągania do kratek, bo i tak to nie ma sensu. F4 poproszę. Dobra, to się jakoś wtedy przyciągnie. No i tak naprawdę na takim wiadukcie będziemy mogli jechać cały czas, no bo to się przyda. Nie będziemy z niego zjeżdżać, no bo jest to bez sensu. Lepiej już, żebyśmy jechali cały czas na nim. Proszę bardzo, coś takiego. Tu na razie nie będzie żadnych innych zjazdów, no bo to też nie miałoby większego sensu. No i teraz jakoś musimy się zastanowić, jak przejdziemy tutaj, no bo najlepiej byłoby chyba przejść jakoś tak po prostu. Wtedy nad tym, tak, na takim łuku byśmy sobie przeszli. Chociaż to jest bez sensu, bo my jeszcze powinniśmy iść tak naprawdę po tamtej stronie, więc to jest trochę głupie. I może ja sobie trochę tego pokasuję na przykład i pójdziemy jakoś bardziej tutaj, co? O, proszę bardzo, coś na przykład takiego i coś takiego. Czyli przejście tutaj będzie, myślę, lepszym pomysłem i pojedziemy sobie wtedy dopiero jakoś skręcimy w prawo gdzieś tutaj, za tym wszystkim, żeby wjechać jakoś tam, nie? Za te pola. Więc znowu będziemy jeszcze bardziej odbijać w prawo, taki łuk, będziemy tutaj na takim łuku cały czas jechać. No i potem dopiero zjedziemy sobie jakoś tutaj, na czymś takim. Proszę bardzo, chociaż nie chciałbym, żeby to było od razu takie proste. Nie, tak tego nie chcę. Chcę, żeby to poszło jakoś tak delikatnie i dopiero teraz zakręciło. O, żeby to nie było wszystko takie nagłe, bo to nie ma żadnego sensu. To ma iść sobie tak, wiecie, delikatnie tutaj, delikatnie wszędzie. Przejdziemy sobie jeszcze jakoś tak i teraz tą drugą drogę zrobimy jakoś tutaj. Tak. I teraz jedziemy jeszcze dalej prosto. Więc to będzie bardzo długi odcinek. No i teraz dopiero będziemy sobie zjeżdżali jakoś tutaj, nie? Więc tutaj sobie będziemy powolutku zjeżdżać jakoś w lewo, jakoś w lewo. No i teraz wyjedziemy sobie tutaj z tego ronda z takimi dwiema drogami. Jedną wyjedziemy stąd, już bez kratek. Drugą, mam nadzieję, się uda jakoś stąd, super. No i teraz będziemy sobie tu wjeżdżać na jakiś wiadukt, który docelowo będę chciał połączyć po prostu z tym. Dobra, tutaj może być na końcu taki ostry zakręt, niech będzie, tylko fajnie byłoby to zrobić w kawałkach, proszę bardzo. To będzie, rozumiem, schodziło równo. Tak, to będzie schodziło całkiem równo. Więc tak to miałoby wyglądać, taka właśnie obwodnica. No tylko, że wiadomo, że ta obwodnica nie mogłaby tak cały czas sobie jechać. Czy my możemy zrobić jakieś skrzyżowanie na moście? Bo tutaj mam wątpliwości niestety, czy ja mogę jakiekolwiek skrzyżowanie na moście. No właśnie, może być tak, że skrzyżowanie na moście jest niedozwolone. W związku z czym ta autostrada, która tutaj będzie biegła, to będzie taka obwodnica po prostu bez żadnych skrzyżowań.
No bo nie wiem, czy jest sens chodzić tutaj i potem wchodzić znowu gdzieś, czy nie lepiej po prostu zrobić coś takiego, no i tyle. Natomiast to oczywiście nie będzie koniec jej, ponieważ później chciałbym, żebyśmy tutaj wyszli i jakoś jeszcze potem pojechali dalej, objeżdżając sobie to, ale to dopiero w przyszłości. Teraz chciałbym, żeby jak ktoś będzie jechał stąd, to żeby też mógł się bezpośrednio przedostać tam, ale fajnie by jednak było gdzieś na przykład tutaj zrobić jakiś zjazd na tą strefę rolną, w związku z tym sobie jednak kawałek tego wyburzymy. Proszę bardzo, no i będziemy zjeżdżać jednak na dół. Będziemy zjeżdżać na dół. Nie w górę, tylko w dół raczej, na 0 metrów. Na takim odcinku 236 metrów to może być, tutaj też. No i teraz jedziemy sobie dalej, czyli jakoś na przykład dotąd. Może inaczej, nie będziemy jechać na razie stąd, tylko pojedziemy sobie stąd, proszę bardzo. Zejdziemy też na jakichś 230 metrach na dół. Proszę, i teraz jedziemy jeszcze tutaj. No i teraz tutaj wyjeżdżamy. Chciałbym to potem jakoś na przykład może bardziej do kratek by się udało, czyli jakoś na przykład tak. Teraz ten kawałek sobie wyburzymy, no i to jakoś połączymy. Nie taką wielką pętlą, tylko taką normalną. Czekajcie, coś mi tutaj nie idzie niestety, więc jeszcze sobie to musimy chyba naprawić delikatnie. Czyli zróbmy to na trochę dłuższym fragmencie, jak to wtedy by wyszło? Wyszłoby coś takiego, nie? Okej. Okay. Tego się można pozbyć. Takie trochę jajowate wyszło to rondo, więc jeszcze sobie to poprawmy. Na pewno cały ten łuk plus to jeszcze bym chciał poprawić. Teraz dalej chyba takie jajowate jest jednak. Więc sobie to dalej musimy poprawić. Czekajcie, ja spróbuję jeszcze na przykład wyburzyć ten kawałek i dopiero teraz tutaj połączymy to. Ok, no i teraz tutaj podjeżdżamy, potem tutaj podjeżdżamy, potem tutaj podjeżdżamy i tutaj podjeżdżamy w ten sposób. No i teraz podjeżdżamy sobie jeszcze tutaj jakoś, w sensie wyjeżdżamy sobie stąd. No i będziemy podjeżdżali dopiero jakoś w to miejsce. I teraz stąd wyjeżdżamy dotąd i zakręcamy sobie bardziej tutaj, tak? Czyli to będzie właśnie takie kolejne skrzyżowanie, żeby tutaj móc sobie właśnie jakoś podjechać od tej strefy rolniczej, wtedy będzie można sobie na skróty przejechać jakoś tam. Czy tutaj będziemy coś robić? No to fajnie by było na tą strefę jądrową. No ale tego jeszcze tak naprawdę nie wiem, gdzie ona będzie, bo jeszcze to nie mam tych wszystkich badań zrobionych. Czy tu gdzieś jeszcze będziemy zjeżdżać? No myślę, że tutaj już nie ma raczej takiej potrzeby, chyba że jeszcze gdzieś tutaj. No tu teoretycznie można by było trochę wcześniej zjechać na dół. Czyli jednak jeszcze drobna poprawka by tutaj była, w sensie byśmy już sobie zjeżdżali. Tak naprawdę już stąd nie musielibyśmy wchodzić na wiadukt. O! Ten wiadukt byłby tutaj zbędny. Oczywiście dalej byśmy sobie jechali w formie takiej obwodnicy, ale już takiej, wiecie, trochę bardziej miejskiej.
Dlatego, że tutaj by powstało kolejne rondo, które właśnie by doprowadzało nas gdzieś tam. No bo tu mamy już strefę jednak, wiecie, bardziej taką, gdzie można sobie właśnie chcieć gdzieś przejechać, więc zróbmy coś takiego. No i teraz robimy jakieś rondo. To ma być rondo małe, bo tu nie będzie nie wiadomo co się działo. Tylko coś mi tu chyba rondo nie wyjdzie do końca. No właśnie, ono wyjdzie jakieś takie dziwne, więc to sobie jeszcze poprawmy wszystko. Tutaj i tutaj. Takie jakieś jajkowate wyszło. Nie, nie, takiego czegoś na pewno nie chcę. I teraz jedziemy sobie tu. Robimy to jakoś tak, no może to będzie wtedy lepiej wyglądało. To sobie kasujemy i teraz jeszcze to. O! I teraz z tym się połączymy jakoś tu. Z tym się połączymy jakoś tak, żeby właściwie to szło na wprost. No i dalej teraz będziemy sobie wchodzić jakoś stąd. Czyli z tym się łączymy bardziej, w sensie z tym wyjeżdżamy jakoś na przykład odtąd, a z tym jakoś bardziej tutaj. Natomiast mamy też jeszcze taką drogę, tutaj może być w sumie taka jedna nawet, która będzie szła po tej krateczce i ona będzie sobie dochodziła jakoś dotąd. O, takie coś. Ewentualnie możemy mieć też drogę, która będzie sobie szła tędy. Proszę bardzo, coś na przykład takiego. No i to możemy sobie tak tutaj mieć. Jeszcze nie będziemy rozpoczynać tej budowy zaplanowanej, ponieważ jeszcze zrobimy sobie coś takiego, czyli tutaj, tutaj, no i teraz jeszcze przejdziemy sobie jakoś do tego ronda się podłączyć. Co, jakimś takim łukiem dziwnym? No nie, bez przesady. Możemy się delikatnie wygiąć, ale bez przesady tak to możemy zrobić. O. Proszę bardzo, czyli będą na razie takie dwa tutaj, dwa ronda plus taka właśnie dłuższa obwodnica, bo tu nie będzie żadnego zjazdu, bo nie ma to raczej sensu. Rozpoczynamy zaplanowaną budowę. Z tym, że tutaj na razie jeszcze nie będzie żadnego skrzyżowania docelowego, tylko po prostu będzie taki wjazd, żeby oni zaczęli budować tam, no i tyle. No i mam nadzieję, że zaczną to jakoś szybko budować. Zobaczmy, co się tutaj przypisało teraz. No coś tam się może oczywiście przypisać, wiadomo, że nie wszystko. Tu się też coś może, mam nadzieję, tam przypisać. No i z tej strony też coś tam się musi rozpocząć budować. Na razie niezbyt szybko, no ale wiadomo, powoli. Dobra, mamy spore problemy niestety z tym głodem nadal, no ale czemu to tak opornie działa? Czyżby tych ludzi tutaj nie było na tym przystanku? No są. Oni są, tylko może mamy już za mało tych autobusów, ale czy my już nie mamy tej nowej? Mamy. Mamy nową zupełnie, mamy te nowe zakłady spożywcze, więc ja sobie spowolnię czas. No i teraz, moi drodzy, dochodzi do najważniejszej rzeczy. Aha, mamy na razie tylko dwa takie, widzę, pojazdy, no fantastycznie, dobra, ja sobie zmienimy miejsce pracy na przykład na to. I niech one się tam produkują, ale w związku z czym, że robią to strasznie powoli, no to ja będę musiał trochę przyspieszyć jedną tutaj pracę, no i będziemy musieli sobie coś dokupić. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10. I te dwa jeszcze dojadą. No i teraz, oczywiście, odpinamy sobie wojsimowo nowe rolnicze silos zbożowy i podpinamy sobie nasz nowy silos zbożowy, czyli to. To podpinam, no i teraz tutaj robimy kombinat wojsimowo silos zbożowy, wyładunek do 100% poproszę. No i jak te ciężarówki tam będą już mogły jeździć, to oczywiście to będą robić. Teraz Mamy, to były płody rolne 3, prawda? Mamy jeszcze kolejne to centrum dystrybucji, które jest już jakoś tam oznaczone. I tutaj mamy silos zbożowy Wojsimowo Nowe. Absolutnie nie. Ja bym poprosił, żebyśmy to wywozili też do tego silosa, proszę bardzo. To będzie coś takiego. Tu sobie 100% dajemy. No i teraz tutaj też musimy jakieś pojazdy dokupić. Tamte starocie po prostu sprzedamy, no i tyle. Niech tu będą jakieś nowe, porządne. Też kupujemy takich 10, właściwie 12, proszę bardzo. No i one też już by miały powoli rozpocząć jakąś tam pracę, tak? Czyli zbieranie tego stąd tutaj. Później mamy jeszcze takie trzecie centrum, które też jest już przypisane, więc robimy to tak. Zamknięta po pojemności, kupujemy takich 12. No i teraz bierzemy sobie to, usuwamy silos zbożowy Wojsimowo, bierzemy tutaj i przypinamy sobie ten. Proszę bardzo. I tutaj dajemy wyładunek, więc to będzie już zawsze na plus. No i powinno to całkiem sympatycznie działać. Już widzicie, ktoś tam wyrusza, już będzie jechał. Dobra, teraz tak, tu będzie dystrybucja płody rolne 4. To też sobie od razu zmienimy może na taką nazwę wedle tego, co jest tutaj. Czyli tą nazwę sobie skopiujemy. Dobra. Teraz to sobie tutaj dajemy, nie stolica 1, tylko stolica 4. No i teraz wyładunek nie będzie realizowany gdzieś tam, tylko wyładunek będzie realizowany troszkę jednak bliżej, czyli tutaj. Poproszę wyładunek i tutaj też poproszę 100%, wspaniale. No i teraz możemy się jeszcze zająć tymi rzeczami, czyli na przykład możemy to jakieś też te kombajny kupić ze 2, możemy traktory ze 2, no i możemy jeszcze po jednym kombajnie jeden traktor tak naprawdę. Te pojazdy zaraz powinny wyjechać. Natomiast jeszcze budynek jest bez zasilania, no właśnie, to może być problem. Ale tutaj to w sumie mógłby stać jakiś wiatrak, już może bez przesady. Nie będę tu prowadzić jakiejś tam, wiecie, nie wiadomo czego, niech tu sobie stoi ten wiatrak i niech on jakoś tam działa, byleby działał tak naprawdę, no to jest najważniejsze. Mam nadzieję, że oni tu automatycznie mi nie wyszukują, oni tu mają mieć tylko te parę pól i to jest wszystko. To jest co, przypisane do czegoś? Nie. Więc to też sobie możemy oczywiście od razu przypisać. Poprosiłbym, żebyście to i to też tutaj absolutnie, absolutnie z tego korzystali. Bardzo dobrze. Więc proszę to obsługiwać. No i my teraz sobie musimy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Plus dziewiąte będzie tutaj silos. I tu robimy sobie wyładunek. Tu możemy na razie kupić jakichś takich 5 krytych skrzyni, żeby też nie było ich za dużo. Na razie kupmy takich 5. Zamknięta skrzynia, raz, 2, 3, 4, 5. I to też nie będzie już jakieś tam centrum dystrybucji, takie jak on tam to napisał, tylko to będzie dystrybucja płody rolne. Co? Czemu to jest dystrybucja płody rolne 3? O co tu chodzi? Płody rolne stolica, tak to ma się nazywać. Dystrybucja płody rolne stolica 3.
No właśnie, coś mi tutaj nie wyszła nazwa. Stolica 3, ale miałaby być jeszcze stolica 4, więc chciałbym tutaj też stolicę 4 jak najbardziej nazwać. Czyli bierzemy to tak i zamiast nazywać to 3, to będzie to 4 się nazywało. No i proszę bardzo, mam nadzieję, że to będzie jakoś sympatycznie tutaj całkiem funkcjonować. Okej, ale nie, to nie jest jeszcze oczywiście wszystko, ponieważ trochę tych innych centrów dystrybucji też już się nam wybudowało, w związku z czym zaraz będziemy sobie też przepinać poszczególne te centra rozwożące żywność po mieście. Ale zanim to, to teraz szybciutko wracamy sobie do tej naszej linii. No i teraz wszystkie pojazdy, które są robotnicy, żywność, alkohol. No właśnie, ja bym to poprosił do zajezdni ekspresowo. Ja was poproszę do zajezdni, ciebie też poproszę do zajezdni, żeby nie było długiej, długiej przerwy po prostu, wiecie, w międzyczasie jak tam jeździmy. Jezusie, dobra, da się to tam ustawić. I teraz pracownicy. Żywność, mięso, alkohol 1, to sobie przypisujemy od razu. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Może jechać nawet taki jeden przegubowy, trudno, wszystkie ręce na pokład. Żeby oni już po prostu zaczęli jakoś jeździć, co? Wybudowało się coś tutaj bardziej, no widzę, że nadal nie, no ale trudno. Jak jeździ ta linia pracownicy, żywność, mięso i alkohol? Tędy, tak? Ja bym nie chciał, żebyś ty jeździła tędy, wiecie co? Czekajcie, ja bym tutaj wolał ustawić jednak punkt trasy, bo nie chcę, żebyś ty jeździła tamtędy. Albo damy tutaj, o, ustawienie jakiejś tam prędkości, żeby było trochę wolniej. Ale i tak ustawimy sobie jakiś punkt trasy, bo to się na pewno przyda. Więc ja sobie taki punkt trasy właśnie ustawię. Zwolnijmy trochę ten czas. Punkt trasy, gdzie to teraz mamy? Matko, czekajcie, gdzieś to tu było. Punkt trasy, punkt trasy. Gdzie to mogłem ustawić? Tu chyba, tak? To było tu jakoś, punkt trasy, tak, tu bym chciał to. No i teraz możemy sobie to ustawić. Pracownicy, żywność, mięso, alkohol. Dodajemy. Czekajcie, potem dodajemy sobie... Chwila, nie tak, to nowy przystanek, właśnie ten punkt trasy. Ok, czyli to wtedy będzie jechało w tę stronę również tędy. No i nie będzie problemu. Okej. Dobra, więc to powinno w miarę, mam nadzieję, teraz już zacząć dobrze działać. Tu jacyś pracownicy są, tylko że nie można składować ani wysłać ścieki. Wspaniale, więc tu zrobimy sobie jakiś zbiornik taki, wiecie, wspólny. Mam nadzieję, że się uda taki wspólny, żeby był. No i teraz, taki poproszę tutaj duży kanał ściekowy. I gdzie ja bym go chciał tutaj tak naprawdę mieć? No najlepiej byłoby go... Najlepiej byłoby robić zlewkę od razu tutaj do jakiegoś odprowadzania ścieków, żeby nie było problemu potem. To ja to chyba tak zrobię, wiecie co, po prostu zrobimy sobie jeszcze taki jeden budynek, który będzie nam odprowadzał ścieki. Ja wiem, to jest dosyć sporo, ale wydaje mi się, że to będzie całkiem dobry pomysł, żeby właśnie to tak zrobić i tyle. Tak i tak.
Tutaj coś będzie, nie będzie, nie wiem. Tu wiecie, to tam damy sobie też ten zbiornik od razu wybuduję, żeby już nie było marnotrawstwa czasu. Niech to działa. No i teraz po prostu tylko nam brakuje płodów rolnych, ale płody rolne zaraz będą, mam nadzieję. I jak to już rozpocznie działalność, no to powinno to dosyć szybko, mam nadzieję, tutaj zacząć jakoś funkcjonować. Możemy sobie teraz skopiować na przykład takie zadania z tego i skopiujemy je sobie do tego budynku, który jeszcze nic nie posiada, żadnych zadań. I to będzie dystrybucja, żywność, alkohol i ubrania, stolica 1. Tak, ja bym tak to chciał nazwać. No i teraz tutaj oczywiście na pewno nowe pojazdy kupujemy. Takich 12 bym chciał nowych. I teraz, nie chciałbym, żebyśmy ładowali to gdzieś tam, nie chciałbym też, żebyśmy to ładowali tutaj, tylko chciałbym, żebyśmy to już ładowali w nowych miejscach. Elektronika może zostać. No właśnie, możemy też sobie od razu tego nazwę skorygować, niech to będzie też elektronika. Więc tak to może się nazywać, tylko teraz tak. To sobie zostawiamy, bo tam ładujemy elektronikę, to też gorzelnię kasujemy. Resztę może zostać. I teraz tak, ja bym tak chciał tutaj podpiąć nowe zakłady spożywcze. Magazyn kiedyś będzie i nowa gorzelnia. Też magazyn kiedyś będzie. Tylko że tutaj nie wyładunek, tylko ładujemy tu żywność, a tutaj alkohol. No i na razie tak bym to chciał, nie? O, już proszę bardzo, pracujemy. Na razie na ograniczonej liczbie, no ale na czymś już pracujemy, więc coś już mamy. W gorzelni też możemy przywrócić funkcjonowanie, żeby oni nie mieli długich przerw w dostawach. Tylko żeby to jednak jakoś działało. No i proszę bardzo, już pierwszy podjechał i już jedzie, więc bardzo dobrze, że to tak działa szybko. Oczywiście jeszcze zostawimy sobie tu jakiś na tyłach magazyn, bo ja o tym zapomniałem, ale to sobie możemy teraz na spokojnie ustawić, bo to jakby nie jest problem. To dopiero teraz możemy. O magazyn tak, żeby było podłączenie drogowe. Tam, że torowe jest, to nieważne. Nigdy i tak z tego nie będziemy korzystać. To też sobie od razu wszystko przypiszę, wiadomo. Niech oni też to budują, ale fajnie by było rzeczywiście, żeby jednak ta żywność tutaj była. Mam nadzieję, że będzie teraz coraz więcej tych płodów rolnych, że jednak oni to będą w miarę dostarczać. No bo w przeciwnym razie będzie ciężko. To też się buduje ten końcowy przystanek, więc za niedługo to też będzie. Na razie chodzą jak chodzą, no ale jakieś tam rzeczy w tym są, więc to też od razu zaczyna wtedy działać. Na razie działa to dosyć opornie, no ale spokojnie, no będzie to działało szybciej, tylko wiecie, trzeba to zacząć, no po prostu trzeba będzie zacząć jakoś tutaj działać. Mam nadzieję, że to całkiem szybko zacznie, że to wiecie, będzie dosyć szybko ta... Będzie dosyć szybko to działało, w sensie takim, że te pola szybko się zasieją, to jakieś mamy też zbiory cały czas, te ciężarówki stoją tu ustawione, więc one cały czas się ładują, więc to cały czas powinno działać. Na razie ja wiem, że jeszcze czasowo tego nie ma, no ale nic na to nie poradzę.
Czasowo ma prawo to jeszcze, że tak powiem, nie działać. W tym miejscu już tak naprawdę teraz tego nie będzie praktycznie. Więc ja wam tutaj jeszcze... Aha, tutaj jest tylko jeden pracownik. No tak, bo tutaj tak naprawdę już nie ma teraz żadnej linii, która by to dowoziła, więc czasowo tak naprawdę wam nic nie zrobię i to, że tak powiem, nic nie pomoże, co ja wam tutaj zrobię. W ogóle, co tu są takie te? Aha, bo oni pewnie jadą, a nie, to akurat z prefabrykatami gdzieś tam jedzie na jakiś blok typu coś tam. Okej, spoko, nie wnikam. Aha, bo te drogi się cały czas jeszcze nie wybudowały. Wybudowało się nam to już wszystko. Ale jeszcze tutaj niektóre rzeczy nie. Na razie nie będę zrobił jednokierunkowych, dwukierunkowych, bo to mi na razie jest niepotrzebne. Tu już w ogóle widzę, są jacyś ludzie, no ale oni niestety muszą zostać na razie raczej przeniesieni gdzieś, no bo tutaj raczej na razie ich nie chcemy, nie? Więc na razie to ja wam w ogóle, czekajcie, czy ja właśnie, nie można tu jakiegoś obszaru nowego stworzyć? Pokażę wyszukiwanie znaczników, stwórz miasto. Czekajcie. Czy tego nie można było jakoś zrobić? No nie wiem, chyba nie. Dobra, zostawmy to na razie i tyle po prostu. Trudno. Jak się wprowadzą, to najwyżej, no nie będą mieli jak, no i nic na to nie poradzę czasowo, że mają tak jak mają. Na razie jeszcze tu niczego nie ma, bo to jeszcze nic nie funkcjonuje, nic nie działa, ale spokojnie, będzie działać, tylko trzeba jeszcze trochę poczekać i będzie to jakoś działać, nie? To osiedle się po prostu musi wybudować, no i tyle. Takie jest moje zdanie. Jak tutaj sytuacja, no niby trochę tych ludzi jest, ale cały czas nie ma ich dużo, też ten alkohol się cały czas produkuje, więc to jest jak najbardziej bardzo dobre. No ale nie działa to też zbyt szybko. O, ten widzę od razu zawrócił i już jedzie do gorzelni, fajnie. To też się, mam nadzieję, wkrótce wybuduje, że będzie to działało. Tak naprawdę możemy też to drugie przepiąć, ale mamy tak strasznie mało ludzi, no... Jeja, to działa tak topornie, wiecie, to czekajcie, ja tu po prostu zamówię trochę tej żywności, bo tak to my nie będziemy nic mogli, więc ja zakupię jej po prostu do pełna. Wy wyjedźcie po to i tyle, nie? Wy to po prostu wywieźcie teraz do nich, póki jeszcze mamy te centra i tyle, nie? Bo to jakoś musi zacząć działać. Czemu w ogóle to się nie buduje? Czyżby ta droga jednokierunkowa tu przeszkadzała? Wiecie co, może czekajcie, ja wybuduję tą drogę jednokierunkową, niech to się teraz tu buduje i tak samo zrobię też tutaj. Wybuduję tę drogę jednokierunkową, wybuduję tę drogę i po prostu niech to się buduje dalej, bo w tym tempie to my nigdy tego nie zrobimy, nie? Więc niech to działa. Niech to działa, bo naprawdę to się przydaje. Zobaczcie, już teraz całkiem sporo tych ludzi podeszło, no ale niestety płodów rolnych mamy 101 ton. To nie jest aż tak źle wcale, fajnie, to mi się podoba, że nie jest źle z tymi płodami. Tu też mamy ich trochę, no to dobrze, to już powolutku, powolutku będziemy, mam nadzieję, tutaj to wszystko wywozić, tak? Tylko po prostu musimy mieć więcej tych ludzi, oni zaraz będą spokojnie. Poczekamy jeszcze trochę i będzie wszystko to, więc będą. Tylko po prostu jakiś czas jeszcze trzeba poczekać, tak? Jakiś czas trzeba poczekać, ale powolutku większe rzeczy się nam już tak naprawdę buduje. Większość dróg jest, zaraz będą też pojedyncze budynki, cały czas tak naprawdę ktoś teraz tędy jeździ w ogóle. Mamy już jedno połączenie tego z tym, aha, przecież widzę w ogóle zacięło, czekajcie, ja sobie go poresetuję po prostu i tyle. Bo tak to my nie będziemy mogli działać, więc niech on sobie już wyjedzie i tyle.
Nie wiem, czemu oni tu nie są w stanie wjechać, ja to po prostu teraz was poresetuję, no i tyle. No i fajnie, i fajnie. No już, to prawda, straciliśmy dosyć dużo ludzi, ale już to powoli zaczyna się jakoś odradzać. I mi się wydaje, że to powoli, powoli zaczyna jakoś działać. Nie? No wiadomo, na razie dosyć wolno, ale mamy tu już jakieś, wiecie, jakieś sytuacje takie, że już powoli po ten alkohol podjeżdżają, po żywność, więc to mam nadzieję będzie za niedługo działać, tak już porządnie. Mamy też to, co powinni oni teraz, wiecie, trochę poprzewozić gdzieś tam tą żywność, bo na razie najbardziej pewnie narzekają na głód. No oczywiście i na brak odpowiedniego ubrania, to też jest dosyć sporym problemem, ale z ubraniami też się zajmiemy. W sensie ubrania są, więc no to nie powinniście tak naprawdę narzekać, tam jest do pełna tych pracowników, więc cały czas to powinno działać. Aczkolwiek, no wiem, że nie ułatwia tego, nie ułatwiają tego tutaj te zmiany, no ale te zmiany są konieczne, żeby działało to docelowo jakoś super wydajnie. Ja wam powoli za dzisiaj będę już dziękować. Jeżeli wam się odcineczek podobał, zostawcie łapeczkę w górę, jeżeli nie, zostawcie łapeczkę w dół, jakiś komentarz na kanale, subskrypcję. Do zobaczenia w kolejnych spotkaniach. Cześć i pa pa!